Blanka Lipińska, znana autorka bestsellerów, postanowiła publicznie wyrazić swoje niezadowolenie dotyczące kwestii związanych z dostępnością legalnych możliwości podwiązywania jajowodów w Polsce. W swoim wystąpieniu podkreśliła, jak ogromna różnica istnieje między możliwościami, które mają mężczyźni, a tymi, które są dostępne dla kobiet. Mężczyźni mogą w każdej chwili poddać się wazektomii, podczas gdy kobiety napotykają liczne ograniczenia i dyskryminacje, zmuszając wiele z nich do poszukiwania rozwiązań poza granicami kraju. W mediach społecznościowych, szczególnie na Instagramie, Lipińska często podejmuje tematy społeczno-życiowe i angażuje swoich fanów w różnego rodzaju dyskusje. Ostatnio podczas sesji pytań i odpowiedzi odpowiedziała na zapytanie dotyczące procederu wazektomii dla mężczyzn. Jej reakcja była jednoznaczna, z pasją podjęła temat podwiązywania jajowodów i braku sprawiedliwości, z jaką muszą się zmagać kobiety w Polsce. Autorka zaznaczyła, że w przeciwieństwie do mężczyzn, kobiety nie mają legalnej możliwości poddania się takim zabiegom w swoim kraju. Aby skorzystać z tej opcji, kobiety muszą udać się do Czech, Słowacji lub Niemiec, co według Lipińskiej jest po prostu ogromną niesprawiedliwością. W obliczu tej sytuacji w wielu relacjach nawiązywały do niej także inne internetowe użytkowniczki, które podzielały jej oburzenie. Wiele kobiet podkreśla, że nawet w sytuacjach zagrożenia życia pomoc, na którą powinny móc liczyć, często nie jest im udzielana. We wpisie do sprawy odniosła się także ginekolożka Agnieszka Nalewczyńska, wyrażając podobne zdanie. W rozmowie z dziennikarką zauważyła, że choć wazektomia jest legalna, kobiety w Polsce nie mają takich samych praw, co mężczyźni. Dodała, że podwiązywanie jajowodów można legalnie przeprowadzić za granicą, a lekarze w Polsce nie ponoszą żadnych konsekwencji prawnych za nieudzielenie informacji na ten temat pacjentkom. Podkreśliła również, że choć tabletki dzień po są dostępne, to sterylizacja u kobiet już nie jest tak oczywista. Temat ten budzi wiele emocji i wzbudza niepokój wśród kobiet. Ten zapis z życia publicznego pokazuje, jak ważne jest otwarte mówienie o potrzebach i prawach zdrowotnych kobiet, które nadal borykają się z licznymi ograniczeniami w dostępie do leczenia. Wspólnie z Lipińską dziesiątki kobiet domagają się równości, sprawiedliwości i transparentności w obszarze zdrowia reprodukcyjnego. To nie tylko apel o zmianę, ale także wezwanie do działania, by w końcu równość stała się rzeczywistością, a nie tylko pustym hasłem.